Odcinku naszego lamienia w Bedwars, bo nam się nudzi. Co ty zrobiłaś, Ola? I jest koronawirus, jest ze mną Ala, która pisze alfabet właśnie na czacie i będziemy grać w Bedwarsy i lamić Bedwarsy, ponieważ nie umiemy grać. Ale będzie wesoło.
No, witam bardzo serdecznie.
O nie, powiedziałam koronawirus na filmie. Demonetyzacja. I usunięcie filmu, trudno. To się jakoś tam, nie? Tak.
Twoja ulubiona mapa przynajmniej.
Na tyle dobrego z tego wszystkiego.
Tak.
Ale zamilkłam teraz, szok.
No.
Ale jest moja ulubiona mapka. Ja będę agresywna na tej mapce. Co tak ludzi mało jakoś? Halo, proszę tu przybywać ludzie, bo ja tu muszę grać, zabijać, a nie tutaj jakoś, proszę państwa, czekać. Do you love Jesus? Yes. sto procent angielski. Who doesn't? I chyba przejdziemy na inną arenkę, bo jest osiem osób. I nowy rok nas zostanie za chwilę. Jakie to piękne na Hypixelu, kiedy jest dwa tysiące ludzi, którzy jeszcze oczekują w kolejce na to, żeby móc tu grać. Jest taki piękny lag. Takie piękne coś i to się nazywa lagi i to jest bardzo miłe, bardzo naprawdę.
No.
My to uwielbiamy, naprawdę. Serwery są przeciążone.
Tak.
O, działa, działa. dwanaście osób, proszę Państwa. Czekamy. O, jest dobrze. Dołączyli wszyscy, dumna jestem. Ale to jest w ogóle ciekawe, że na tamtej... Co się maneczko, ziomeczki? W ogóle jest to ciekawe, że na tamtej nie dołączali, a jest przepełniony serwer. Taka sytuacja.
No.
Jak czasami potrafić...
Teraz jesteśmy szarzy.
O, jesteśmy cheaterami, szarzy to cheaterzy.
Jesteśmy Tak. Jesteśmy cheaterami.
Tak, bo szarzy to cheaterzy, pamiętajcie.
Tak. A kto obudowuje? Ja? No. No. A ja lubię tą mapkę.
A ja już nie.
Nie lubisz?
Znaczy, bo ona taka jakaś dziwna.
Aha, ja zapomniałam powiedzieć w pierwszym odcinku, tylko ta seria nie będzie montowana, ponieważ mi się nie chce.
Szybko tutaj leci.
Nieważne. Yy, natomiast jak będą inne seryjki, to już raczej będą montowane. No w zasadzie w Bedwarsach nie ma co montować. Znaczy można coś przyciąć, coś tam dodać, ale cicho. To jest dla pro-youtuberów. O, sąsiad się speedbridginguje.
Nie dla mnie. Co?
Siema!
Co ty zrobiłaś?
Yy, skoczyłam, uderzyłam go, on nie spadł, ale ja już tak.
On lezie. On idzie.
Chyba się zdenerwował na mnie.
On idzie. On idzie.
Jak wygramy jakąś arenkę, to będzie git.
Ale chyba to nie nastąpi.
Zrzucił prezent nam. No jak on się buduje?
No idź do mnie.
No człowieku, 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 gdzie do ludzi, z czym do ludzi? Umarłam. Jeszcze spadam gdzieś nie wiadomo gdzie, bo mi się tekstury nie ładują.
Ale go No, on jest agresywny w stosunku do nas.
Oni mają...
On jest niemiły.
To mu napisz na czacie, żeby nie był niemiły. Jezu. Nie. Ja nie wierzę w to. Ja po prostu jak skoczę...
No lezie tu. Wera. Lezie. Wycofuje się, ale... No,
Siema. No dlaczego?
no nie zabił mnie. Aaaa. Idź stąd.
Jest! To było satysfakcjonujące.
Ale po, przyszedł drugi, ale sobie poszedł.
Gdzie?
A nie, on chce iść, on chce iść do nas, drugi.
To go zatrzymaj. O!
Tu.
Aha. No skąd? Dlaczego? Jak? Czym? Co się stało? Przepraszam.
Ale oni mają e, gołe łóżko.
Gułę.
No gołe łóżko mają.
A po co ja kilof kupowałam? Wy, gułołóżkowcy, chodźcie tu. Idą górą.
No nie!
Nie bij mnie kilofem, powiedziałam ci. Nie!
Żyjesz?
Nie.
Aha. Żyję, żyję. Spróbuję im to rozwalić, jak mi nie wyjdzie, to trudno, może po drodze jeszcze spadnę, w ogóle to będzie najlepsze. A czemu oni mi tu budują to? No dlaczego tak się stało? Aha, świetnie, idą do mnie. Chodź tu, gościu. Tak, wejdź na dach. No coś! Czemu nie możemy być projekt wtedy, kiedy nie nagrywamy? Dlaczego? Powiedz mi dlaczego.
Nie wiem.
Spokojnie, wszystko żyje. Dlaczego jak jest epidemia, nie lubię tej mapy. To gra korona...
Też nie, bo jest dziwne. Pamiętaj, diamenty są z tyłu. Z tyłu są.
Co? Gdzie?
Z tyłu, nie na przodzie jakby.
Aha. Dlatego nie lubię tej mapy. Gdzie te diamenty?
No z tyłu tam.
Aha, że tu w sensie. Boże, gdzieś... <laughs> Nie lubię tej mapy, bo tu są jakieś przejścia, wejścia, wyjścia. Idzie do nas już biały, wiesz o tym? Przyszedł do nas kolega, który ma bardzo zero H P. zero H P, zero H P, zero H P, zero H P. Nie wiesz. Bo my jesteśmy teraz tak pro, że ty sobie nie zdajesz z tego. Chodź tu! Chodź tu, chodź tu, chodź.
<sighs>
Nie wiesz. Stół, nie wiesz. Czemu ty piszesz cały alfabet?
Żeby mieli laga. K. K.
Boże, jeszcze <laughs> przez... Poczekaj. Bo jestem Polakiem. Znaczy, no tak.
<laughs>
Pani od polskiego byłaby dumna.
Tak.
<laughs> Pisze przez wszystko. O, tu jest... Jak się nazywał ten ze Star Warsów? Boba Fett? Gdzie on jest? Nie, to jest jakiś ninja, nie ma, bo mi się wydawało.
Jaki baba? Jaki baba?
Co? Q T B B?
Jaki?
Gdzie tu jest?
Może ty obuduj łóżko tym razem.
Okej.
Może tobie lepiej pójdzie.
A czemu mamy taki brzydki kolor?
Nie wiem, taki smutny, ale będą się nas bać. Bo pamiętajcie?
Znaczy w sensie kolor y, gliny.
A to nie wiem.
Mam jakiś brązowy, a pisze, że grey.
Nie wiem, właśnie glina jest taka upośledzona w tej grze.
Pisze szara, jest brązowa.
No. Ale to nie tylko ten kolor taki jest. Jeszcze jakiś, tylko nie pamiętam jaki.
Brązowy?
No nie wiem.
Burzę mamy.
Kupiłam trapa i kolor regeneracji.
Dobrze. Coś tak wolno to leci. Czemu ja wyrzucam złoto, jak mi jest potrzebne?
A, czerwoni koledzy się zbudowali na ten, na środek. To ja pójdę do nich.
Dobrze.
Ha, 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 ha. Ju, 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 ju.
Gratuluję.
Rozwaliłam im.
Przykro mi. Yy, przyszedł do nas przyjaciel, wiesz?
Dudu. Tak, wiem.
Chodź, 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 chodź. Tu jakaś kaczka jest. Aha.
Jeden spadł i
A drugi... Zaraz umrze.
zabił. No. Ale zbudowali nam na środek, więc fajnie.
Mili sąsiedzi, nie?
Tak. Może tak szybko nas teraz nie zabiją, ale no nigdy nie wiadomo.
Może.
Ja może... Nie! Idzie! Lezie! Przyszedł!
Widzę?
Zabił mnie.
Widzę. No co to jest? Czemu on mi tu jakiegoś pałąka zbudował? Nie wiesz.
Aha, ja wiem, co on chce. No nie stój. Mówiłam? Nie!
Kurde.
Cicho, mamy łóżko.
Którędy on przyszedł? Przez środek.
Dlaczego oni nas zabijają? To jest jakieś smutne.
No.
Ale patrz na pozytywy. Jesteśmy w pierwszej czwórce.
Szok.
O, lezie. Ratuj mnie. O ja, jej, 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 jej. No patrz.
Zabił mnie.
Ja się postaram, żeby z tej serii był fany moment, bo to jest jakiś hit. Znaczy fany moment. Montowanie naszych pięknych rage'ów. Proszę Państwa, to jest hit.
No.
Parzatul jakiś wyszedł.
Dobra.
Parzatul wyszedł.
To może poległ. O, wiśnia jakaś jest zero osiem. Polacy, jej! Polacy, jesteśmy czerwone.
No jesteśmy z Sosnowca, ale to teraz ty buduj.
Czer- czerwone jesteśmy.
No jak wiśnia.
A wiśnia jaki ma kolor?
Czerwony.
Zielony. Zielony ma.
Jak to... Aha, w sensie... Ja myślałam, że ty mi się pytasz w prawdziwym życiu, jaki wiśnia ma kolor.
Nie. Co tak powoli to leci?
Nie wiem.
<sighs> No nie!
Nie denerwuj się. Który, skąd i dlaczego.
Miałam już obudować. Ale to za wolno to leciało.
No, co ty robisz?
Patrz na pozytywy. Wiśnia też została wyeliminowana.
Poczekaj chwilę. Poczekaj, proszę. Co to jest?
To.
Dlaczego teraz wszyscy się na nas uwzięli? Halo.
Czemu wychodzą, jak napiszę im alfabet? Też chciał się pochwalić.
Ale kto?
Jakiś Daminox, że też umie alfabet. <laughs> Jezus, jak się zezłościli dla mnie. Ale nie wiem dlaczego, no ja się chwalę moim alfabetem. No piękny mam alfabet, alfabet przecież.
Tak?
No. No patrz.
A nie lepszy się pisze przez szy czy przez...
No szy, Wera.
Gdzie? Różowy do nas idzie.
Nie, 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 nie zniszczysz mi łóżka, nie zniszczysz mi łóżka, nie zniszczysz... Ha! Mówiłam, nie zniszczysz mi łóżka?
Jakaś kurkuma. Zabuduj to szybko. Idę do tej kurkumy. Kuonoma. No mówiłam, że kurkuma jakaś. O, zleciał ze mną. Kuomoa. No, kurkuma, ja ci mówię, że to jest jakaś kurkuma albo co.
Idzie.
Gdzie? Chodź tu, chodź tu, przyjacielu, przyjacielu, chodź tu, chodź. Jak mnie ładnie wyrzucił. No patrz.
No ja też go zabiłam.
A jaki my mamy kolor? Biały. A jaki on ma kolor? Różowy?
Tak.
No. Bo ja tak wolno łączę fakty w głowie.
Leci.
Gdzie?
A nie leciał.
No co mnie straszysz już?
Masz kilof?
Tak.
A myślałam, że do nich poleciałaś. A co, jednak różowy wrócił i idzie chyba do nas.
Siema. Oj, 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 oj. Zabity. Siema. On mnie zabił, ale ja zabiłam go.
Ale spadł.
To wychodzi na jedno, nie?
Tak.
To mówił niegdyś nasz pan od techniki, proszę państwa.
Też kupię kilo.
Ten, co łaził po ławkach.
No nie, jeszcze zielony do tego.
Tak mówił ten pan, co łaził po ławkach. On cię zabił, czy co się stało?
Zielony mnie zabił, bo jeszcze zielony przylazł. Ale do, ale do różowych idzie.
Tu, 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 róż dupę. No nie bij mnie, jak im rozwalam łóżko, debilu. Proszę, przyknąłem. Ale ja im...
Zabiłam tego zielonego.
Ale ja im <laughs> chciałam zniszczyć łóżko.
I nie ma już. I nie ma już różowych.
Jest zielone.
Idziesz do zielonych?
Nie.
Kupię może trapa.
Chciałam iść, ale się zniechęciłam. Jak to mnie nie stać? Nie stać na wszystko. Aha, wełna. Ale w sumie miły ten zielony. Pomógł nam zabić ich, tylko po prostu ja ich chciałam zabić, a on mnie zabił. Idę go zabić.
Nie wiem, dlaczego to wszystko tutaj takie drogie i nie mogę nic kupić. Muszę czekać i w międzyczasie mi rozwalają łóżko.
Którędy on przeszedł?
Co?
O, idzie.
Gdzie?
O. Na baloniku, na baloniku, na baloniku.
Sharpnessa kupuję.
Dobrze.
O.
Poszedł do sąsiadów.
Do których sąsiadów?
Do tych, których nie ma.
Aha. A po co?
A spytaj się go.
<laughs>
Nie ma? No co to miało być? Aha, bo tylko my mamy łóżko i zieloni.
No nie, on ma niewidzialną potkę.
Co? Co mnie zabiło? Ja sobie tylko szłam. Aha, miłe.
Bo on niewidzialną potkę ma.
Gdzie on jest? No gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on? Gdzie? Nie wierzę. To kończymy chyba, nie?
No.
Nie wiem, gdzie jesteś, Alu, ale ja mam teraz laga. Bo jest za dużo ludzi w lobby, ale żegnam was bardzo serdecznie.
Ale co?
Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku coś wygramy, nie tak jak w tym. I że nie będzie tyle ludzi, że nie będzie nam tak ścinać i będzie pięknie i nie będą tacy prosi grać, tylko my będziemy wtedy pro.
No.
Pa, pa!
No. Na razie.